Droga siostro, co myśli misjonarz, kiedy jego noga po raz pierwszy trafi na grunt misyjny?
No myślę, że jest takie wielkie szczęście, bo wcześniej się przygotowuję do tego momentu, ale jednocześnie jest pewna niepewność taka, jak się odnajdzie w danej kulturze, jak przyjmą go ludzie. Faktycznie, no to jest taka wielka niewiadoma. Czyli pewna niepewność w sercu jest, ale też radość, że się spełniło właśnie to, na co się oczekiwało, bo myślę, że to jest spełnienie jakiegoś powołania, które jest w sercu.
Czyli jest tam jakaś taka nuta ekscytacji, że jak już ta noga jest na tym lądzie, widzi się jakby nową rzeczywistość, bo zakładam, że siostra była w Albanii po raz pierwszy wtedy, kiedy była na misjach, czy miała siostra już okazję być wcześniej?
Znaczy się wcześniej nie byłam, ale rok wcześniej już przełożone mnie wysłały na tydzień czasu, żeby tam zastąpić kogoś, chociaż nie wiedziałam, że to będzie jakby moja jakaś ziemia misyjna, ale faktycznie przez tydzień byłam w takiej małej wiosce, w której mamy dom.
Czy siostry salezjanki mają wpisaną w naturze właśnie takie powołanie misyjne? Czy rzeczywiście siostry postrzegają misję jako też taką główno, główny nurt charyzmatu?
Tak, dlatego że pierwsze siostry pojechały na misję już pięć lat, po pięciu latach od założenia zgromadzenia. Nawet ksiądz Bosko chciał trochę wcześniej, żeby wyjechały. No, były to bardzo młode osoby, od siedemnastu chyba do dwudziestu pięciu lat, te pierwsze sześć, które pojechało do Urugwaju. Więc można powiedzieć, że te misje ad gentes są wpisane w D N A sióstr salezjanek, chociaż teraz bardzo dużo mówi się na temat tej misyjności zgromadzenia jako nie tylko misja ad gentes, ale misja w danym kraju, szczególnie w Europie, gdzie jakby no, dąży się do tego odnowienia wiary i życia.
A skoro salezjanki to można nazwać zakonem, który ma jedną z form właśnie powołanie misyjne, ale czy w takim razie musiała się siostra kiedyś, kiedykolwiek w ogóle, mając tą potrzebę w sercu misyjności, zmagać się z jakąś niezgodą przełożonych pojechania na misję właśnie w zgromadzeniu?
No tak, ja po prostu pierwsze chyba w mo- we mnie było powołanie misyjne, a później szukałam zgromadzenia, w którym mogłabym to powołanie zrealizować. Znaczy się znałam salezjanów, którzy do mojej rodzinnej miejscowości przyjeżdżali na wakacje zawsze z grupą młodzieży, więc yy, wiedziałam, że nie odnajdę się w pracy w szpitalu yy, i zobaczyłam, że na misjach mogę realizować właśnie charyzmat salezjański.
Natomiast, i to już napisałam w podaniu, kiedy przychodziłam do zgromadzenia, że chcę jechać na misję.
Czyli trafiliśmy na prawdziwą misjonarkę.
<laughs> Tak, w sercu, tak. Natomiast później trochę moje życie wyglądało inaczej, dlatego że przełożeni zobaczyli, że mam taką łatwość polonistyczną i wysłali mnie na studia faktycznie polonistyczne z takim ukierunkowaniem, że zakładamy szkoły i że ja będę w tej szkole. Więc po ślubach na wiele lat utkwiłam, w cudzysłowie, w szkole w Ostrowie Wielkopolskim. Później zostałam też dyrektorką szkoły, więc wydawało się już wtedy, kiedy byłam dyrektorką, że to będzie niemożliwe spełnienie tego powołania.
Czyli że to serce misyjne może przygasnąć.
Tak, no serce może nie, ale jakby, że przełożeni nie wezmą tego w ogóle już pod uwagę, bo cały czas mówili, nie, nie, ty w ogóle nawet nie mów i nie myśl o misjach. Ale wtedy ja w sumie przeszłam taką drogę pogodzenia się, że nie pojadę nigdy na misję. Natomiast przyjechała właśnie przełożona z Włoch i my mamy takie rozmowy i podczas tej rozmowy ja powiedziałam, jaką drogę przeszłam od pragnienia misyjnego do pogodzenia się, że nie pojadę na misję. Ona mówi, ale słuchaj, ale ty nadal chcesz jechać? Ja mówię, no tak. A ona mówi, no to ja ci pomogę zrealizować to pragnienie. I faktycznie tak się stało.
Czyli myśli przełożeńskie zawsze krążą w różnych, w różnych kierunkach.
W kierunkach, ale Pan Bóg sobie jakby radzi z tym.
Tak, i dlatego całe szczęście, że Kościół daje nam też posłuszeństwo i pewną cierpliwość, żeby realizować misję, którą Pan Bóg zawsze daje w odpowiednim czasie. Albania to głównie kraj muzułmański. Jakie siostra zauważyła różnice pomiędzy też takiej przestrzeni kulturalnej, kulturowej, religijnej czy duchowej między Polską a Albanią?
Znaczy się różnice są duże, dlatego że faktycznie około sześćdziesiąt procent jest to kraj muzułmański, później resztę, około no, trzydzieści procent to są chrześcijanie, w tym większość to są prawosławni chrześcijanie, katolicy to nie wiem, około dziesięć procent myślę.
Czyli spora mniejszość.
Tak, spora mniejszość. Czyli po pierwsze bardzo duży taki rys mimo wszystko kultury właśnie islamu, no kultury muzułmańskiej, czyli po pierwsze może w Tiranie, gdzie byłam większość czasu, jest to trochę mniej zauważalne, ale rola kobiety jest no taka naprawdę drugo- bądź trzeciorzędna, patrząc na właśnie Polskę. Natomiast jest duża wartość rodziny, ale na przykład bardziej tej rodziny męża, nie? Że nawet w tej kulturze chrześcijańskiej jest to, że żona powinna się opiekować rodziną męża. Zazwyczaj nawet w Tiranie, nawet nasze nauczycielki miały tak, że mieszkały na przykład z mamą męża i, no i taką funkcję służebna, nie, tej żony, że bardziej mąż radzi się na przykład mamy, taty niż żony, z nią, z nimi konsultuje. Natomiast może to, co jakby dla mnie było nowe, to faktycznie, że mimo że jest to kraj muzułmański, tam przez wiele lat, czterdzieści lat chyba, rządził taki dyktator bardziej komunistyczny, Enver Hoxha, który w ogóle zniósł każdą religię. I prześladowani byli i muzułmanie, i chrześcijanie, poddawani torturom, żeby wyeliminować, żeby Albania stała się krajem naprawdę takim typowo ateistycznym.
Świeckim.
Tak, mhm. Ateistycznym i po, w dziewięćdziesiątych latach zaczęły powoli odradzać się te religie, bo faktycznie za jakikolwiek przejaw religijny ludzie, ludzie cierpieli, byli torturowani pod prąd, no różne, rozmaite tortury, naprawdę takie sadystyczne były. I można powiedzieć, że w tym momencie w Albanii religia nie jest najważniejsza. Oni chcieli, żeby przetrwała tradycja, więzi rodzinne i dla nich w ogóle ważna jest Albania jako państwo, podobnie jak Stany Zjednoczone, wszędzie są wywieszone flagi przy każdym domu niemal. Natomiast religia nie jest sprawą pierwszorzędną, to po pierwsze, i po drugie nie ma konfliktów takich religijnych, co jest może dziwne, bo kraj faktycznie muzułmański. Natomiast mimo że jakby Turcja, inne państwa wywierają wpływ, zakładają szkoły typowo religijne, żeby bardziej zradykalizować ten islam, to nie trafia na taki podatny grunt, nie? Także tam się szanują wszystkie religie. Jest taki wielki szacunek.
Czyli jest jakaś taka synergia międzyreligijna, to znaczy, że oni są w stanie ze sobą też współpracować?
Tak. Tak, wszyscy współpracują. Na przykład my prowadzimy w, w Tiranie i przedszkole, dosyć duże, tam chyba setka dzieci, tylko prawie muzułmańskie.
I chodzą tam też dzieci muzułmańskie?
Było, jak ja byłam, to było jedno chyba prawosławne, katolików nie było akurat w tamtym czasie. Tak samo prowadzimy oratorium codzienne i takie właśnie jakby zale-, Pozalekcyjne zajęcia i przychodzi no dziennie, myślę, że z dwieście osób, młodych dzieci i młodzieży. I to są też zasadniczo muzułmanie.
Czyli to jest tak naprawdę sto procent pracy misyjnej. Czyli głoszenie Ewangelii Jezusa Chrystusa tam, gdzie jeszcze do końca nie rozumieją Jezusa Chrystusa.
Tak, tak. Tak, tak. No, no nawet ci katolicy to jest tak wszystko u, u początku, nie? Też nie, nie do końca rozumieją wiarę.
Mówiła siostra o tej roli kobiety w Albanii. Mnie ciekawi to, w jaki sposób podchodzono do siostry. Siostra jest kobietą, która stała na czele, była pasterzem, czyli też jakby wychowywała, dawała jakąś taką też światło, czyli coś, co pewnie dotyczy bardziej roli mężczyzny. Jak w takim razie w Albanii postrzegano rolę siostry zakonnej?
Znaczy się, tam jest taki wielki szacunek, też nie ma problemu właśnie z habitem, z welonem, nie wiem, ale też
Czyli siostra mogła normalnie w habicie chodzić w Albanii.
tak, tak, myślę, że może nie, nie porównałabym tego z Tunezją, ale jest taki rys, że misjonarz mi bardzo dużo dało roczne przygotowanie w Rzymie do misji i też chodziłam na Koran, żeby poznać kulturę. I myślę, że założeniem, jak wyjeżdża się na misję, to nie jest to, żeby tych ludzi nawrócić na swoją wiarę, tylko po prostu, żeby świadczyć takimi codziennymi gestami, właśnie dobrocią, przyjęciem ich, nie? I faktycznie w rezultacie niektórzy nasi wychowankowie z oratorium, kiedy już byli pełnoletni, prosili o chrzest, nie? Prosili o przyjęcie chrztu, ale to nie było naszym celem i dlatego rodzice, czując się bezpiecznie, chętnie i do przedszkola, i do oratorium wysyłali swoje dzieci. Natomiast gdyby, gdyby natrafili na taki grunt pewnie chęci zmiany ich religii, no to ta współpraca nie byłaby korzystna. Natomiast chciałyśmy na przykład w Tiranie też zrobić coś dla katolików, nie tylko katolików, dla chrześcijan. Więc miałyśmy taki mały internat, akademik dla dziewcząt, dla dziewczyn, które studiowały właśnie po to, żeby one w tych pierwszych latach, bo często to były dziewczyny z małych miejscowości, nie wpadły w taki wir wielkiego miasta, tylko po prostu mogły spokojnie przejść z takich wiosek, gdzie naprawdę niewiele, niewiele mogły, niewiele się uczyły i niewiele poznały świata, dając im właśnie, że mogły trochę z nami żyć, I w spokojnie, w takim spokojnym środowisku bezpiecznie przejść, szczególnie przez dwa, trzy lata pierwsze studiów, nie? Później niektóre chciały zostać do końca studiów, niektóre zmieniały. My zachęcałyśmy do tego, żeby po tych trzech latach faktycznie zrobić miejsce nowym, a one już dostały pewną taką formację i mogły być, mogły już dalej same kształtować swoje życie, nie?
A ile siostra lat była?
Ja byłam półtora roku, dla, ze względów zdrowotnych później musiałam wrócić, natomiast faktycznie dużo w tym czasie przeżyłam też chętnie, chciałam nauczyć się języka, poznać i miałam możliwość jakby bycia we wszystkim, tak? I, i w tym akademiku, i w oratorium codziennie, uczenia się języka i też w przedszkolu. W ogóle to, to czego jakby doświadczyłam, to takiej wspólnoty po raz pierwszy w swoim <laughs> życiu zakonnym, która jest wszędzie, czyli każdy, każda z nas, nas było pięć, miała jakiś element, na przykład jedna była odpowiedzialna za akademik, natomiast każda z nas wchodziła w każdy obowiązek w jakichś tam momentach, czyli wszystko robiłyśmy jakby razem, nie? I planowałyśmy, no takie bardzo dobre doświadczenie wspólnoty, które była jedna Włoszka i jedna Polka, czyli ja i trzy Albanki. Mm.
Czyli też wspólnota inkulturacyjna.
Tak, tak. No same tam są takie wspólnoty.
A jakie, to półtora roku to jest trochę czasu i pewnie ma siostra jakieś doświadczenie pracy z młodymi ludźmi, a czy są jakieś ulubione wspomnienia z pracy z młodymi? Czyli kim albo jacy są młodzi ludzie w Albanii?
Znaczy się myślę, że bardzo nie różnią się od młodych ludzi w Polsce.
Czyli słuchali słynnego zespołu Gang Albanii, nie wiem, czy siostra wie, ale wtedy, kiedy siostra była na misjach u nas w Polsce, wtedy był taki najbardziej znany zespół Gang Albanii, wszyscy słuchali. Czy młodzież znała, wiedziała o tym, że w Polsce naczelną kulturę wprowadza właśnie ten zespół?
Nie, bo myślę, że Polska to jednak jest dla nich dosyć odległe państwo, nie? Oni faktycznie imigrują, bo wielu ich za pracą wyjeżdża do Grecji, Włoch, Niemiec, nie? Natomiast Polska to jest dosyć taka kultura odległa. Tak jak dla mnie Albania, ja niewiele wcześniej słyszałam o Albanii, więc
A ulubione wspomnienie z tej, z tej Albanii z pracy?
tak. No to myślę, że przygotowywanie wspólnie, w sumie całe wakacje to były tak po polsku można powiedzieć półkolonie, nie? I w sumie ich zaangażowanie w to, też część i to muzułmanów, była formowana, przygotowywaliśmy się cały rok, żeby przeprowadzić te dwa miesiące tych wakacyjnych kolonii. I w sumie Też tworzyliśmy spektakle teatralne, takie mini spektakle na każdy dzień. I to naprawdę była świetna praca. Oni się bardzo angażują, też artystycznie, twórczo. Chcą coś zrobić dla innych. To jest naprawdę, myślę, taki ewenement, że oni cali poświęcają się faktycznie tym młodszym, ci starsi animatorzy tak zwani. Faktycznie nie liczą czasu, siedzieli od, od rana do godziny dziesiątej wieczorem, żeby przygotowywać, być razem. I myślę, że, że to jest naprawdę piękne, takie, taka chęć dania czegoś innym. I to, co, co w nich mi urzeka, to, że dla nich, to co wcześniej mówiłam, ważna jest ta ich tradycja i kultura. I na przykład jeżeli zabrzmią takie, taki rytm ich muzyki ludowej, wszyscy tańczą. Tam wszyscy kochają taniec i wszyscy młodzi, bo u nas można powiedzieć, że takie folklorystyczne tańce to nie do końca kulturowe. No, młodzi nie odnajdują się, wstydzą, albo, a tam po prostu to jest taki zryw takiego entuzjazmu tańca. No to jest naprawdę piękne też.
Siostra mówi o, o spędzaniu czasu w naszych placówkach, w oratoriach na, na misji. A czy miała jakieś takie siostra doświadczenie osób, które nie były w naszych miejscach, jak one spędzały czas wolny w tamtych czasie, kiedy siostra była? Czyli ci, którzy byli trochę poza kościołem. Czy ma siostra taką wiedzę?
No zależy, na peryferiach miasta to na pewno ci młodzi no, pozostawieni są bardzo często sami sobie. I no, faktycznie można powiedzieć, że w miejscowościach mniejszych, w którym mamy szkoły, na przykład Tale nad morzem, no to ci młodzi są bardzo osamotnieni, nie mają takiej możliwości rozwijania się. No my tam w Tale też mamy oratorium. No jest taki problem w mniejszych miejscowościach, że zawsze jakby my nie chcemy, żeby oni nauczyli się, że wszystko jest za darmo, tak? Więc jakąś tam część, jakaś mała część jest płatna, więc bardzo chętnie rodzice płacą za chłopców, natomiast dziewczyny niekoniecznie. No my faktycznie tam uskuteczniamy tą adopcję na odległość, Wides pomaga, żeby jakby w, jesteśmy w trzech miejscach jako siostry i wszędzie po prostu chcemy włączyć jak największą liczbę osób w to dzieło, w takie kursy zawodowe. Wszędzie tworzymy to, nie? I myślę, że i szukamy też pieniędzy, żeby objąć tych, które nie mogą, nie, nie mogą niczego poznać, bo tak naprawdę dziewczyna nawet nie kończy szkoły podstawowej w wielu miejscach, jeżeli nie ma żadnej pomocy. Już taka trzynasto-czternastolatka jedzie, nie wiem, łowić ryby z ojcem i szukają dla niej męża, który mając siedemnaście lat, który da pieniądze i ją po prostu weźmie. Często są to starsi jacyś mężczyźni w stosunku do niej, trzydzieści czterdzieści lat, i po prostu za pieniądze wydają taką dziewczynę, nie? Także żeby uniknąć takich rzeczy, no, no to chcemy docierać, ale to jest. To jest obecne w tej kulturze, nie?
W ogóle praca z ludźmi pewnie jest trudna i doświadczenie trudności też powodują, że człowiek bywa, bywa, że człowiek kwestionuje wiele rzeczy. Zapytam teraz siostrę o te, taką pewnie delikatną, wrażliwą, jeśli siostra oczywiście nie będzie chciała, to nie będzie siostra musiała odpowiadać. Natomiast przyszło mi tutaj teraz do głowy pytanie, czy kwestionowała siostra kiedyś swoje powołanie w pracy w, w Albanii, widząc na przykład pewne trudności?
Ja nie, dlatego że ja starałam się tych ludzi jakby przyjąć takimi, jakimi są i pokochać ich kulturę. To było moje pierwsze założenie, więc jakby nie miałam w tej kwestii, czy ta misja jest moja, czy czuj, znaczy się, czy nie miałam takiego kryzysu jakby w tym powołaniu misyjnym. Chociaż wielokrotnie szokowała mnie jakby ta mocna kultura, nie? I na przykład pierwszy raz, kiedy widziałam, jak zabijali krowę nożem przy poboczu, dlatego że najchętniej kupują mięso świeże, kiedy widzą, że, to, że dopiero na przykład ta krowa została zabita, jak to zwierzę się męczyło, to myślałam, że chyba do końca życia nie będę jeść mięsa, no ale nie, nie wytrwałam w postanowieniu jakby takim.
Trauma przeszła.
Natomiast tak, i to dla mnie silne w tej kulturze jest to do tej pory istniejące prawo zemsty. I to, że ludzie nie mogą przez to prawo zemsty normalnie funkcjonować. Też mamy takie przypadki, gdzie pracujemy z takimi rodzinami, żeby przebaczyły, jeżeli ktoś, bo to nie chodzi o to, że ktoś celowo kogoś zabił i jest odwet. W Tale, w tej miejscowości, gdzie mamy dom, chłopiec po prostu no takim jakby kijem bejsbolowym, może to nie był bejsbolowy, uderzył drugiego i ten zmarł i rodzina podjęła to prawo zemsty. Siostry pracowały bardzo z tą rodziną, bo to była rodzina chrześcijańska, żeby przebaczyli. I faktycznie rodzice powiedzieli, że przebaczają, ale wujkowie, że nie, nie. I ta rodzina jest ścigana, nawet jeżeli udadzą się do Stanów Zjednoczonych, gdziekolwiek, no to oni szukają jednak jakichś takich możliwości zabicia członka tej rodziny, nie, krew za krew.
A czy ma siostra doświadczenie, historię jakąś młodego człowieka, któremu siostra albo zmieniła życie, albo siostra pomogła, albo odwrotnie, nie udało się pomóc takiej osobie?
Znaczy się bardziej, bardziej myślę to, że w jakiś sposób uda, udało się pomóc, nie, dziewczynie, która faktycznie była bita, no to faktycznie była bita, wykorzystywana przez mężczyzn i trafiając do, do nas, do naszego mieszkania, do naszego akademika, ona po prostu pracując też z nami u nas, mogła jakby na nowo
Odkryć swoją wartość.
odkryć, tak, bo nie można mówić, na przykład to dla nas jest taka kultura, że jest psycholog, terapeuta. Tam po pierwsze nie ma takich ludzi i nawet jeżeli z ambasadą polską udało nam się sprowadzić z Lublina, przynajmniej okresowo, polskich specjalistów, to oni, bardzo trudne jest przyjęcie tych ludzi, nie? Ja pierwszy raz w ogóle to, że nie można skorzystać z pomocy psychologa, że psycholog to jest tak jak u nas myślę, że przed laty, nie? Kojarzy się z kimś niekoniecznie dobrym i wstyd chodzić do psychologa. Robiliśmy takie przedstawienie Romeo i Julię w wersji współczesnej z tą młodzieżą i tam było coś takiego, no, że ty powinieneś leczyć się, iść do, do psychologa, nie? I dla nich to było tak szokujące. Ja w ogóle nie wiedziałam, co ich szokuje. I właśnie powiedzieli, że absolutnie to nie, w ogóle takie słowa nie mogą, nie mogą mieć miejsca, nie? Także, no, także faktycznie. Natomiast w, w Tale, to może nie ja bezpośrednio, ale siostry opowiadały, że nie udało się na przykład uratować życia jednej dziewczyny, dlatego że dziewczyna naturalnie zakochała się w jakimś chłopaku, chciała wyjść za niego za mąż. Ojc-, ojciec pracował w Grecji i nie zgadzali się, bo oni już sobie upatrzyli mężczyznę, który zapłaci i weźmie ją. No i przez tą jej niezgodę na podwórku ojciec zastrzelił ją, nie? Bo tam raczej wszyscy broń posiadają. To jest akurat takie państwo, że na przykład my przy każdym domu mamy tak zwaną ochronę, nie? Dlatego, że no jest niebezpiecznie, tym bardziej, że wiele osób jest, ludzi bardzo ubogo żyją. No my w naszych centrach, starając się o Dofinansowania różne z zagranicy, no mamy, mamy dla nich dobrobyt, nie? Bo wiele rzeczy, sprzętów i tak dalej. Więc
Zakończmy pozytywnie tę rozmowę. Siostro, co trzeba mieć, żeby być dobrym misjonarzem, ale tutaj haczyk jest jeden, jednym słowem.
jednym słowem serce.
Serce. Bardzo siostrze dziękuję. Życzymy tego, żeby siostra ciągle z jakimś takim pięknym sercem właśnie otwartym realizowała charyzmat. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem, siostro.
Dziękuję, z Panem Bogiem.